Dzisiejszy materiał będzie w szczególności dla osób, które kochają rośliny wydzielające niesamowitą woń kwiatów. Bo dziś będzie o świecznicy, roślinie, bylinie, która dorasta nawet do 2 metrów wysokości, kwitnie we wrześniu oraz październiku i wydziela bardzo, ale to bardzo przyjemny zapach. Gdyby telefony miały czujniki zapachowe, to z pewnością poczulibyście tę niesamowitą woń kwiatów, która unosi się po całym ogrodzie. Już z daleka jest ona wyczuwalna i świecznica właśnie tak ma, że pachnie niebywale, pachnie niesamowicie. Tutaj widzimy okaz, który przekroczył nawet 2 metry w tym roku. Miało to związek z bardzo dużymi opadami, które towarzyszyły mi tutaj w ogrodzie przez okres ostatnich kilkunastu wręcz miesięcy. Ta roślina jest często też nazywana pluskwicą, chociaż świecznica brzmi bardziej dostojnie, bardziej okazale. Te kwiaty rzeczywiście mogą przypominać takie płonące świece, białe świece, tyle że te świece bardzo mocno pachną. Na rynku jest dostępnych kilka gatunków, kilka odmian pluskwicy czy też świecznicy. Pluskwica groniasta kwitnie najwcześniej, bo w lipcu oraz sierpniu, natomiast ona aż tak nie pachnie jak chociażby świecznica gałęziasta, którą tutaj widzimy. Jest jeszcze świecznica sercolistna, ona również kwitnie w tej porze jesiennej, czyli we wrześniu oraz październiku. Natomiast ja u siebie w ogrodzie posiadam pluskwicę gałęziastą, która rośnie u mnie w dosyć wilgotnym miejscu, ponieważ pluskwice do prawidłowego rozwoju potrzebują właśnie takich dosyć wilgotnych gleb. Nienawidzą suszy. Jeśli gleba będzie stale sucha i szybko przesychająca, to niestety roślina nie będzie nam kwitła i to jest taka wada tej rośliny dla osób, które chciałyby ją mieć u siebie w ogrodzie, ale nie posiadają gleby, która cały czas byłaby w sezonie wilgotna, bo niestety podczas suszy tę roślinę trzeba podlewać. Jak pewno zauważyliście, świecznica przyciąga rzesze zapylaczy. Stacjonują na niej trzmiele, pszczoły oraz nawet motyle. Zatem jest to roślina tym bardziej warta uwagi.
Oprócz tej bardzo wilgotnej gleby, świecznica potrzebuje do rozwoju gleb mocno zdrenowanych, przepuszczalnych, żyznych, o odczynie obojętnym lub też lekko kwaśnym. I jest ważne to, żeby jednak ta woda w tych korzeniach tak bardzo znowu nie stała, nie był to teren zalewowy, tylko ta gleba, ta woda swobodnie będzie w stanie odpływać z korzeni rośliny. Chociaż jest to roślina zupełnie mrozoodporna, to na glebach bardzo ciężkich może niestety nam zagniwać. Świecznica potrzebuje dużo miejsca w ogrodzie. Ona rozrasta się w takie dosyć szerokie kępy, chociaż jednak trzeba zaczekać na to, żeby świecznica osiągnęła pokaźne kępy. Ona w początkowej fazie rozrasta się całkiem wolno, więc nie musimy się obawiać jej ekspansywności, bo to nie jest absolutnie roślina ekspansywna. Roślina ta przywędrowała do nas z Ameryki Północnej i u mnie, jak już wcześniej wspomniałem, ta świecznica gałęziasta osiąga najwyższe rozmiary, ponieważ w tym momencie ma ponad 2,5 metra. Natomiast są jeszcze różne inne odmiany, chociażby o takich bordowych liściach, bardzo atrakcyjna odmiana, którą również możemy dostać na polskim rynku ogrodniczym. Istnieje również taka odmiana świecznicy sercolistnej, która osiąga niewielkie rozmiary, bo całościowo do 70-80 cm i mam tutaj na myśli te kwiatostany, ponieważ same liście są niewysokie, do 30-40 cm. Roślina ta rozrasta się bardzo wolno, tworząc takie niewielkie kępy. Przepiękna również bylina, kwitnąca bardzo późno, jednakże ta pluskwica nie pachnie. Ona wręcz, powiedziałbym, śmierdzi, jeśli przystawimy do niej nos, ale pomimo tego warto ją mieć z pewnością w ogrodzie.
Świecznica na zimę zupełnie zamiera, ta część nadziemna, zatem w listopadzie warto ją ściąć przy ziemi oraz usunąć. Natomiast jeśli chcemy więcej mieć u siebie sadzonek, to wczesną wiosną, z początkiem marca lub też w połowie marca możemy podzielić taką kępę i po to, aby uzyskać właśnie więcej sadzonek. Nie zauważyłem, żeby z nasion pluskwica rozmnażała się jakoś wybitnie. Bylina ta w szczególności zasługuje na szersze uznanie, choćby właśnie za ten niezwykły zapach oraz za przepiękne kwiaty. I powinna być sadzona głównie z tyłu rabaty, gdzie będzie się niesamowicie wyróżniała właśnie w tych miesiącach jesiennych, we wrześniu oraz październiku. Chociaż trzeba przyznać, że te też pierzaste liście, które są w szczególności atrakcyjne wiosną, są również bardzo przyjemne dla oka.